Historia jest, bym powiedział, może nie aż tak bardzo odległa, bo remont co prawda nam się przedłużył, ale to nie ze względu na opieszałość wykonawcy, tylko wpłynęło na to kilka czynników. Odpowiadając wprost, dwa lata. Dwa lata temu rozpoczęła się tutaj cała, bym powiedział, cały remont, demontaż tego, co tutaj było. Trwało to tak długo, ponieważ tak, po pierwsze w ostatnim czasie na trzy, cztery ponad miesiące firmy, które wykonywały ten remont, opuściły szpital ze względu na panującą epidemię koronawirusa. To po pierwsze. W międzyczasie też zmieniły się pewnego rodzaju uwarunkowania ze strony Ministerstwa Zdrowia, czyli wyszły nowe rozporządzenia, zarówno dotyczące S O R-u, jak i lądowiska. Projekt ten, przypomnę, że był projektem łączonym, bo to jest projekt, który mówił o remoncie S O R-u i budowie lądowiska. W związku z powyższym musieliśmy dostosować wszelkiego rodzaju dokumentację do obowiązujących nowych norm, a to niestety trwało. Ale tak jak mówię, dwa lata mniej więcej trwała zarówno i, znaczy cała inwestycja, tak?
Powiedzmy, co się zmieniło.
No, przede wszystkim, znaczy rozpoczęliśmy w ogóle, sam, sam projekt rozpoczął się oczywiście od przygotowania dokumentacji takich technicznych spraw jak wyboru nadzoru inwestorskiego. Natomiast sam stricte remont rozpoczął się od wyburzeń tutaj, ponieważ zmieniła się, że tak powiem, w pewnym sensie lokalizacja poczekalni, jak i również innych pomieszczeń. Został S O R powiększony. On dotychczas w starej, w starej wersji, tak to określę, miał w granicach sześćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych. W tej chwili S O R ma około tysiąca metrów, więc on jest znacznie powiększony. Jest większa poczekalnia, yy, są większe pewnego rodzaju boksy medyczne, to co za chwileczkę będziecie Państwo mogli zobaczyć.
Czy jakieś pomieszczenia nowe doszły, których nie było?
Tak, doszły nowe pomieszczenia. Przede wszystkim została dobudowana na samym wejściu część, to jest tak zwana dekontaminacja, czyli to jest pomieszczenie dla, w przypadku, gdyby się zdarzyło, że przyjeżdżają osoby skażone bądź to chemicznie, bądź innymi środkami radioaktywnymi, ale również to pomieszczenie będzie wykorzystywane, co jest bardzo istotne, czego nie było wcześniej, ponieważ zdarzały się przypadki, że zarówno jak i policja, jak i Straż Miejska przywoziła pacjentów czy osoby, no, które nazwijmy, no, z higieną osobistą bywało różnie, tak to określę, i był to dyskomfort dla osób oczekujących na S O R-ze. W związku z powyższym one nie będą tutaj przywożone bezpośrednio w miejsce, gdzie będą oczekiwały osoby na poradę czy pomoc lekarską, natomiast będą przewożone od razu do tego pomieszczenia. Drugi nowy element, którego nie było, to jest dobudowany szyb windy, no i winda, która będzie z poziomu zero tutaj na poziom S O R-u mogła pomóc nie tylko osobom niepełnosprawnym.
A jeśli chodzi o wyposażenie, sprzęt nowoczesny?
Sprzęt nowoczesny, kwota też nie mała, bo ponad milion sześćset tysięcy złotych wydana na ten sprzęt. Także S O R będzie no, bardzo nowoczesny, tak to, tak to powiem.
Skończyła się modernizacja szpitalnego oddziału ratunkowego. No powiedzmy, wizualnie wszystko się zmieniło.
A właściwie nawet nie nazwałbym tego modernizacją, ale to praktycznie jak wybudowanie nowego oddziału. Każdy, kto pamięta, jak to miejsce wyglądało, to zdaje sobie sprawę, jak ogromna to jest przemiana. Dzięki właściwie tej wielkiej zmianie będziemy mogli świadczyć usługi zupełnie na wyższym poziomie. Z uwagi na wiele elementów, które tutaj się znajdują, a ja tylko skupię się choćby na jednym. Większość naszych pacjentów to są pacjenci urazowi. Pacjenci urazowi zazwyczaj, kiedy trafiali do szpitalnego oddziału ratunkowego, lekarz, diagnostyka obrazowa, piętro wyżej. Tutaj mamy własny rentgen cyfrowy. Obok jest wszystko zlokalizowane w jednej przestrzeni. Jest lekarz, jest już od-, odpowiedni zespół lekarsko-pielęgniarsko-ratowniczy, jest gipsownia, jest sala zabiegowa. Wszystko jest w jednej lokalizacji, a więc dla pacjenta będzie to ogromne udogodnienie w, w zakresie udzielania pomocy.
A te pozostałe udogodnienia, te pozostałe elementy, na które też Pan zwrócił uwagę?
No to oczywiście, oczywiście jest ich bardzo wiele. Z tego, czego do tej pory nie mieliśmy, to na przykład monitoring. Wszystkie praktycznie monitory, które są w obrębie szpitalnego oddziału ratunkowego, są podłączone do stacji monitorującej. Jedna osoba widzi praktycznie wszystkie parametry ciśnienia, tętno, zapisy, ten E K G. Kolejna rzecz, no to właściwie wszystkie tutaj jakby obszary są podzielone z kontrolą dostępu. Wiemy, jak ruch przepływa, w którą stronę. Wszędzie są kamery, w związku z tym też możemy dbać o wiele dodatkowych elementów, jakim jest choćby i bezpieczeństwo.
Było oczywiście pytanie, co nowego. Nowych rzeczy jest wiele. Jednym z tych elementów to jest coś, obok czego stoję. To jest system przyzywowy. System przyzywowy ma nam ułatwić jakby komunikację wewnątrz szpitalnego oddziału ratunkowego. Jakby mogę zaprezentować, jeśli potrzebna jest pielęgniarka bądź też ratownik, po wciśnięciu słychać sygnał i wszędzie w tych pomieszczeniach, pokojach socjalnych, tam gdzie przebywają pielęgniarki, ratownicy, wiedzą dokładnie w jakiej sali, bo od razu są takie panele, gdzie się wyświetla, w którym miejscu jest potrzebne. Tak samo oczywiście może to dotyczyć, przepraszam najmocniej, lekarza. Jeśli naciśniemy ten przycisk, to w tam wszystkich pokojach, miejscach, gdzie przebywają lekarze, też również wyświetla się w postaci takiego panelu, że jest potrzebny i w jakim miejscu, do jakiej sali, w tym przypadku na przykład do sali obserwacyjnej, jest proszony w trybie pilnym. E, Oczywiście jeszcze oprócz tego są te sygnały dźwiękowe, są sygnały świetlne. Wychodząc na korytarz mamy oświetlenie odpowiednie właśnie czerwone, bądź też niebieskie, w zależności od tego, kogo wzywamy. To jest jeden z takich elementów, który jest, do czego wcześniej nie, nie posiadaliśmy, a obecnie no, po prostu będzie usprawniało i dzięki temu będziemy mogli szybciej reagować na różnego sytuacje, zwłaszcza te takie dynamiczne.
A jeśli chodzi o czas oczekiwania, czyli tak zwane te kolejki, które no też były zmorą osób, które zgłaszały się na S O R.
No, znaczy powiem tak, niestety miejsce takich rzeczy nie zmieni. To nie, nie budynek, nie, nie wyposażenie decyduje o tym, jakie są kolejki. O tym decydują po pierwsze ilość pacjentów, które się zgłaszają, po drugie pewnego rodzaju procedury. Tutaj za mną jest pomieszczenie, w którym będzie dokonywane triażowanie. To jedna z tych takich rzeczy też, jak się spojrzy na tablicę, to jest tak zwany top S O R, tryb obsługi pacjenta w szpitalnym oddziale ratunkowym. To wymaga jakby innych procedur. Każdy pacjent, który trafi do, do, do S O R-u tutaj w tym miejscu, musi być striażowany, musi być zebrane specjalne właściwie parametry, opisane. Jesteśmy nawet na etapie tego, żeby połączyć to z naszym systemem szpitalnym, z tak zwanym H I S-em. Dzięki temu będzie jakby łatwość dla każdego lekarza, dla każdej osoby w tym szpitalu, z personelu, obserwacji tego od samego początku, jak pacjent się zgłasza, co się z nim dzieje.
siedem milionów, ponad siedem milionów trzysta tysięcy ogólny koszt projektu, sprzęt milion sześćset, lądowisko milion sto, remont S O R-u cztery miliony dwieście tysięcy złotych. Oczywiście do tego trzeba doliczyć tak zwane prace dodatkowe, które w międzyczasie wyniknęły, też nasz koszt własny, ale generalnie projekt, jeżeli chodzi o ministerstwo, wyniósł siedem milionów trzysta, ponad siedem milionów trzysta tysięcy złotych.
Lądowisko udało się wcześniej zrobić.
Lądowisko udało się wcześniej, dlatego że lądowisko było teoretycznie prostszą sprawą. To była taka, bym powiedział, prawie że inwestycja, jak to mówili budowlańcy, drogowa, e, oprócz sprzętu elektronicznego, e, ale lądowisko również mamy już zgłoszone, odebrane. Zresztą to jest bardzo ważna informacja.
W drugiego października otrzymaliśmy ostateczną już decyzję z nadzoru budowlanego o dopuszczeniu obiektu do użytkowania. W związku z powyższym możemy rozpocząć swoją działalność w każdej chwili, o ile pozwolą nam warunki, które dzisiaj, o których wcześniej mówiłem.
A przypomnijmy, jakie były etapy budowy lądowiska?
Lądowisko, dwukrotnie zmieniany projekt w związku z, z nowymi wytycznymi. Sama realizacja lądowiska nie była długa, bo ona trwała około czterech miesięcy. W związku z powyższym to był dość, dość szybka inwestycja, krótka, zakończona, no można powiedzieć, sukcesem, ponieważ też zostało lądowisko odebrane zarówno przez Lotnicze Pogotowie Ratunkowe, jak i przez nadzór budowlany. Tutaj osoby, które przychodzą z innych oddziałów i patrzą na to, marzą o tym, żeby każdy oddział szpitalny wyglądał tak, jak dzisiaj wygląda S O R, bo tak naprawdę no, weszliśmy w dwudziesty pierwszy wiek.
Powiem tak, to, to jest oddział, tak? Szpitalny Oddział Ratunkowy, ale to coś więcej. Dzięki tej nowoczesności, technice, powierzchni, innym jakby rozwiązaniom mamy możliwość dużo lepiej, tak jak powiedziałem na wstępie, świadczyć usług medycznych. A jestem przekonany, że personel, który tu będzie, włoży całe serce w to, bo oczywiście bez ludzi nic to nie znaczy, te piękne, ładne pomieszczenia. I jestem naprawdę przekonany, że wszyscy włożą tutaj całe serce i zaangażowanie w pracę w tym szpitalnym oddziale ratunkowym.
Kiedy nastąpi oficjalne otwarcie tego zmodernizowanego S O R?
No przyznam szczerze, że my jesteśmy gotowi na już. Chcieliśmy otworzyć pierwszego października. Natomiast sytuacja, którą mamy dzisiaj w powiecie pabianickim i w mieście dotyczącą koronawirusa, spowodowała, że niestety ten termin zostanie przesunięty. W tej chwili trudno mi jest jakby określić dokładną datę przeniesienia tego soru tymczasowego, dziś działającego w nowe, wyremontowane miejsce, ale myślę, że może to nastąpić na przełomie miesiąca października, listopada.